Cinque Terre. Obecnie szalenie popularne 5 miasteczek na północy Włoch. Przepiękna linia brzegowa, kamienice wciśnięte w klif i trasy tuż przy morzu. Oczywiście zapierają dech w piersiach. Są rodem jak z bajki? Dosłownie jak z bajki. Wąskie uliczki i widoki pojawiły się w animacji Pixara pod tytułem Luca. Gdy spojrzymy jednak bliżej, widać już problemy. Tutaj nie da się żyć, a i zwiedzanie nie daje większej przyjemności. Przechadzkę zacząłem jeszcze przed świtem, gdy nie ma tu żywej duszy, skupiając się głównie na Riomaggiore.
To idziemy. To chyba zawsze będzie najlepszy sposób, żeby sobie zwiedzać takie przepełnione turystami miejscowości, czyli wstawanie bardzo wcześnie rano. A wstawanie bardzo wcześnie rano to jest mniej więcej 5:30 czy nawet no, dziś koło 6. Wtedy nikogo nie ma. Jesteście tylko wy, miasto lub wioska, którą chcecie zobaczyć. A Riomaggiore to jest taka wioska, którą na pewno chcielibyście zobaczyć. To jest typowy włoski klimat, pocztówkowy. Za każdym razem będę to podkreślał, bo trochę tak jest. Obserwowanie tych miasteczek czy wiosek wtedy, kiedy nie ma ludzi, to jest ogromna przyjemność. Kiedy są, okej. Tylko trzeba mieć zawsze na uwadze, że to są ludzie tacy jak wy, turyści, którzy są tu tylko przyjazdem i przypadkiem. Przyjechali tu na chwilę, a nie spędzają tu swojego życia, całości tego życia lub nawet cząstki. Nie jesteście tylko gośćmi, którzy gdzieniegdzie z plecakami, a tam z wodą, jakimiś biletami, jakimiś dodatkowymi ciuchami przemieszczacie się z punktu A do B. Dla samych mieszkańców to bywa uciążliwe i to jest taki dualizm, coś co mnie też bardzo mocno ciekawi, że z jednej strony oni z turystów żyją, ale z drugiej strony tych turystów nie znoszą. Choć Włosi i tak są w tym przypadku bardzo, ale to bardzo wyrozumiali. Nie we wszystkich krajach, w których do tej pory byłem, do turystów podchodzi się tak ciepło, jak we Włoszech. Większość kamieniczek, jeśli jest odnawiana, to ona jest odnawiana i tworzone są tu hotele. Kondycja to w przypadku tak położonych wiosek to jest podstawa. Chodzenie po tych schodach trzeba wrobić sobie uda i łydę, żeby dawać radę. Wracając do tych kamienic czy do tych, one są robione tylko dla tych, którzy przyjechali odwiedzać Riomaggiore i te inne miasteczka w Cinque Terre. Dlaczego tak jest? No prosta sprawa. Na każdej z nich znajdziecie tabliczkę informującą o tym, że nazywa się to noclegiem takim lub innym. A mówiąc o tych hotelach i miejscach noclegowych, proszę bardzo, żeby nie było, że kłamałem. Torre Anna, Affittacamere.
I te typowe miejsca na kluczyk tutaj, o, mam nadzieję, że nikt się nie obrazi. Te cyferki, które się wpisuje, zamyka albo otwiera. Zaraz się wywalę.
Praktycznie w każdym zakamarku są tabliczki z nazwą miejsca noclegowego. I od rana do nocy zobaczycie taki widok ludzi z walizkami. A to dopiero początek sezonu. W tym roku spodziewany jest zresztą rekord pod kątem liczby turystów we Włoszech. Będzie tylko gorzej.
I co? I główna uliczka. A przygotowanie się do restauracji, przygotowanie się do życia też tutaj następuje. Wiadomo, trzeba przynieść trochę kartonów, trzeba przynieść to, co będzie spożywane w tych restauracjach. Natomiast tutaj bardzo ważna informacja dla tych, którzy lubią jeść. Może jestem ignorantem, co nie jest wykluczone, a nawet jest bardzo mocno prawdopodobne. Jednak do tej pory nie spotkałem się z tym, aby w tych miasteczkach Cinque Terre restauracje były smaczne. Nie, wręcz przeciwnie, są tragiczne. W jednej już jadłem i skrajnie nie polecam. To jest trochę tak, jakbyście zajechali w sezonie do miasta typu Giżycko albo Mikołajki na Mazurach, albo w niektórych miejscach w Trójmieście. Sami wiecie, jak potrafi być. Sami wiecie, jak fatalnie potrafi być. Dlatego niekoniecznie wybierałbym to miejsce jako to, w którym chcielibyście się pożywić, smacznie pożywić z takim typowym włoskim, fantastycznym jedzeniem. I tak zmierzają od samego rana, słychać tylko ten charakterystyczny szmer walizek przenoszonych przez kolejne osoby, które suną, suną i suną, żeby poodpoczywać. A, dalej suną, czyli to nie była ostatnia. Wspominając o tych mieszkańcach, można ich poznać i ich mieszkania po praniu. Praniu wystającym z balkonów. I cały dobytek inwentarza związany z przemieszczaniem się turystów, setek turystów każdego dnia. Nie generuje żadne miasto tej wielkości, wielkości mniej więcej 1800 osób, aż takiej ilości śmieci codziennie. Nie ma na to najmniejszych szans. Nie jest to praktycznie możliwe. Ale już turyści, tak, to tutaj na dole zbiera się te śmieci, później się wywozi, a nie zbiera się, tylko zbierają to konkretnie ludzie, którzy pojechali przed chwilą o tam.
Teraz pytanie, po co komukolwiek innemu oprócz turystów byłyby takie znaki? Post office, chemist shop. Nikomu to nie jest potrzebne, tylko o ludziom takim, z tymi walizkami. Swoją drogą bardzo trudne jest to, żeby spokojnie do tego podchodzić, jeśli od rana do wieczora praktycznie cały czas przechodzą ci ludzie brzmiący tak. Życie w miasteczkach turystycznych czy miastach turystycznych to musi być skrajna tragedia. Może kiedyś uda mi się porozmawiać z samymi Włochami. Musiałbym jeszcze poćwiczyć swój włoski, żeby zapytać ich wprost, czy mają dość, czy może nie, czy dzięki temu, że żyją z tych turystów, muszą akceptować pewne niedogodności. I to ujmę to najdelikatniej. Na przykład to, że wszędzie potrafi walić moczem. Choć tego tutaj się nie spodziewałem. Jestem bardzo mocno zaskoczony, pozytywnie. To tak, według mnie po czym poznać, że są budynki, które jeszcze nie są wykupione, nie są takie typowo komercyjne? Po ich zniszczeniu. Raczej mieszkańcy z tak biednych regionów, które były albo tymi, które żyły dzięki produkcji wina lub połowu ryb, albo czymkolwiek innym zajmowały się, ale nie typowym handlem, nie mieli pieniędzy ci ludzie, aby odrestaurowywać tak pięknie budynki. Przez co one są mocno zniszczone albo odpada z nich tynk. A ci ludzie czerpią zyski albo z tego, że komuś wynajmują te budynki, albo jakoś tam sobie radzą pewnie. To z bardzo dużym prawdopodobieństwem mogę powiedzieć, czerpią pieniądze z wynajmu. Może jest też jakaś restauracja. Nawet ta liczba samych mieszkańców Włoch maleje z roku na rok. My znamy to z Polski, gdzie potrzebujemy ludzi do pracy i od dłuższego czasu w restauracjach lub w innych miejscach pracy są Białorusini, ale głównie Ukraińcy, są też cudzoziemcy z innych krajów. Tutaj widoczne jest to już właściwie wszędzie. A ktoś musi pracować, żeby tak sobie żyć jak tutaj. Piracka flaga. No tandetna, wiadomo, w cholerę.
Ale ona też ma swoje uzasadnienie. To byli ludzie, którzy napadali, rabowali, uciekali, a trzeba było się przed nimi chronić. Tu, w tych miejscowościach są wieże strażnicze, które dawały taką szansę, sposobność mieszkańcom, żeby przygotować się na ewentualny atak. Trzeba było się przygotowywać, bo inaczej mogli stracić dobytek życia. Nie po to pracowali w tak trudnych, odseparowanych od reszty kraju warunkach, żeby tracić to, co mają najcenniejsze, czyli swoje plony, ewentualnie jakiekolwiek kosztowności. Podejdę jeszcze na ten najbardziej charakterystyczny, a może do klatki najpierw. Dobra, tu też jest coś do wynajmu. Ale tutaj już nie. Ta zaniedbana kamienica z takimi drzwiami albo czeka na kupca, albo kupiec już jest, a kupiec czeka na pieniądze, żeby odrestaurować. O, może jakiś taki magazyn jest na deski surfingowe. Idąc już po tych schodach, wiem, że w punkcie widokowym, gdzie ciągle są ludzie chcący sobie zrobić jakieś zdjęcie, nagranie z tym pięknym widokiem, o tej porze, czyli o 6 z kawałkiem, nie znajdę nikogo. Szkoda, że nie ma typowego wschodu słońca, wtedy miałbym lepsze nagrania, lepsze zdjęcia. Jest pochmurno, no jest jak jest, a człowiek by narzekał. Nienawidzę wstawać rano. Natomiast jeśli mam do wyboru stać tutaj z kilkuset osobami, nawet kilkoma tysiącami, jeżeli jest w pełni sezon, a przyjść o tej 6, 7 i pooglądać sobie domy w samotności, to wiadomo, że wybiorę ten czas, kiedy są tysiące ludzi. Żartowałem. Wolę być wtedy, kiedy nikogo nie ma. Choć z biegiem czasu, jeżeli te takie bardzo mocno turystyczne miejscowości odwiedzam, to dostrzegam, że są ludzie, którzy wychodzą z tego samego założenia, czyli wstajemy i szykujemy się jakkolwiek, jako tako. No i dobra, przemęczymy się, ale będziemy sami, sobie zrobimy fotę. Wejdę od tej strony, gdzie jest najbardziej charakterystycznie, gdzie jest przejście i wejście do morza. Do you need a picture together?
Yeah, please.
Okay. All right. You will choose the best one, all right?
Yeah.
And I will do the portrait mode. Widok znakomity, no co tu dużo gadać. Tylko przyjść, nacykać sobie fotek i uciekać dalej. Nie będę za mocno chyba tam szedł w stronę tych skał i tamtego przejścia, ponieważ mogę sobie zrobić krzywdę. A i tak już nieźle wszedłem.
Tu jest takie przejście między skałami. To widać między miejscowościami, że Chryste Panie. No te skały odpadają. Mogą spaść na głowę, pod nogi albo narobić nam trochę kłopotów. Te siatki są wszędzie, skały spadają i co jest istotne, te miejscowości się trochę cofają, <laughs> może też trochę cofają się w rozwoju, nie ma tu żadnego rozwoju, żadnego przemysłu realnego. Cofanie się skał, to widziałem w jednej z tych miejscowości dalej, chyba w ostatniej, teraz wypadła mi z głowy nazwa. Widziałem to tam, że była taka rzeźba Neptuna, ona była mocna, podpierała skałę, w domyśle podpierała dom, tylko że to było już dawno temu. Nie ma już rąk, nie ma już chyba harpuna, widziałem te zdjęcie, to był harpun i nie miała już części innych ciała i nie była już tak umięśniona, tak świetnie zbudowana. Nie, już była takim flakiem wymęczonym przez fale.
Nad morzem zostałem jeszcze chwilę, by nacieszyć się szumem odwiecznych fal i momentem bez fal innych ludzi. Kilka godzin później obraz wygląda inaczej, choć w większości starałem się unikać przeludnionych fragmentów Cinque Terre.
Trasa była zamknięta przez kilkanaście lat. Przez kilkanaście lat stworzono na klifie to, co tu widzicie. Jakąś długość, może nie jest to ona oszałamiająca, można to przejść względnie szybko. Ceny też nie należą do najniższych. A to, że mówię pewnymi monosylabami, to to, że chyba z wiekiem zaczynam mieć lęk wysokości. I się trochę, trochę obawiam. A nie tylko obawiam się o siebie, ale też o sprzęt. Niepewność jutra to głównie coś, o czym można opowiadać w związku z osuwiskami. Osuwiska są te klify i tych ludzi geodetów, których widzicie, oni weryfikują, czy te skały, czy też budynki z całą pewnością nadają się do chodzenia i użytkowania. Zdarzają się tu osuwiska, zdarzają się tu ulewy, które
Gdy skała już nie jest pierwszej świeżości, mogą odpadać. I panowie sprawdzają, muszą.
Ok, sempre da dove sono, sempre da dove sei, in linea, scendi 15 metri e c'è una parte pulita, sopra la parte pulita.
Na pewno nie dla kogoś z lękiem wysokości lub kimś, kto się boi, że zaraz zleci. Albo coś mu będzie wypadać. No, trochę obawy mam. Stary konia jednak. I o tych osuwiskach to, co mówiłem, to to, że tak jak widzicie, potrzebują tych siatek. Te osuwiska, różne głazy mogą ludziom spadać na głowę. A jak jest przyczepione i za każdym razem, jeżeli coś może spaść, to siatka zatrzyma jedna, druga, kolejna. One są wielostopniowe, wieloetapowe. Chyba się sprawdzają. Powinny. Ledwo co otwarte to jest. Między tunelami, tu nad nami, tunel, którym się przemierzę przez długie, długie, chyba nawet kilometry. Do końca nie sprawdzałem, jaka długość jest samego tunelu i ile trzeba przejść. Okoliczności za to są te przyrodnicze. No genialne, no świetnie to jest. Jeżeli jest się w takim kwietniu i ma się szczęście co do pogody, to rewelacja. Natomiast jeśli ktoś przyjedzie tutaj w czerwcu, w lipcu, no to będzie miał nie lada kłopot, żeby posiedzieć, zweryfikować, czy mu się podoba, czy nie. O, wiosna, kwitnie coś. A wzdłuż drogi informacje, jak to budowali, w jaki sposób i jak była to skomplikowanie logistycznie zorganizowana akcja, bo jak widzicie, ona była już tutaj, tylko że po jakimś czasie, jak wszystko inne, mogło się zniszczyć. I tu przygotowania, nawet wykorzystanie helikoptera. Przez 12 lat ścieżka miłości musiała być zamknięta. Osuwiska skał stanowiły coraz to większe niebezpieczeństwo. Spowodowanie, by przejście po nich nie skończyło się tragedią, musiało być ogromnym wyzwaniem inżynieryjnym. Ciekawe, że na niemal kilometrowej drodze w jednym momencie może przechadzać się zaledwie 400 osób. Jak już praktycznie wszystko we Włoszech jest płatna. Droga prowadzi z Riomaggiore do Manaroli, która wygląda niemal tak samo jak wcześniejsze miasteczko.
Przygotowania do sezonu turystycznego to jedno, ale przygotowania też do tego, żeby te atrakcje były jak najlepszej jakości, to drugie. I mocno to remontują. Riomaggiore jeszcze nie tak dawno nie było aż tak popularnym miejscem, mimo że pięknie można było spędzić czas. Ale dzisiaj to już turystyka pełną gębą. Ku mojemu zaskoczeniu jest sporo Francuzów, sporo Hiszpanów i Azjatów. Przychodzą i oglądają. Dlatego sądzę, że najlepszym rozwiązaniem, jeżeli ktoś chce tutaj przyjechać, to i ma trochę szczęścia, to koniecznie kwiecień, może początek maja. Już jest cieplutko, przyjemnie. Kłopot jedynie może się pojawić wtedy, jeżeli ktoś zamierza się kąpać. Nie wiem, czy temperatura wody nie jest za niska. Natomiast widać, że są już tacy, którzy się nie boją i którzy się kąpią.
Et pas ton ami. Ton ami là et.
No widok iście zacny. I typowo pocztówkowo. <laughs> Dlatego, że jeśli ktoś robi zdjęcia, to oczywiście robi ich tyle, żeby mieć na Instagrama. Nie jestem tutaj wyjątkiem. Patrzę na ludzi, którzy oczywiście przychodzą, żeby móc pochwalić się, jak to miło spędzają czas. I z tego grona nie wykluczam siebie. Wydaje mi się, że jeżeli ktoś jeszcze chce takie typowe turystyczne miasta zobaczyć, wioski lub atrakcje, to tylko i wyłącznie o wschodzie słońca. Nie ma już wtedy nikogo. Taka sposobność, możliwość przyjść, przyjechać, popatrzeć, podpatrzeć. To życie nie ma już nic wspólnego z tym, co byśmy mogli sobie wyobrazić w typowym życiu. Zobaczyć lokalsów. Tych lokalsów praktycznie nie ma. Oni, jeżeli nawet są, to żyją z tych turystów, dając im tę chińską tandetę. Z tego żyją, z tego mają pieniądze, dla nich to wszystko remontują. Turyści się cieszą, co mają robić. W ciągu 3 dni odwiedziłem każde z 5 miasteczek i miałem jedną konkluzję. Wszystkie wyglądają tak samo. Różnią się detalami. Ta sama plastikowa tandeta jest w każdym z nich, te same kamienice i kościoły oraz ci sami ludzie. Jak ma być inaczej, jeśli pociągi wiozące turystów z jednego miasteczka do drugiego kursują praktycznie non-stop?
Jeden hotel, gdzieś tam kolejne restauracje w tych zabytkowych budynkach, pomijając oczywiście sam kościół. To już są lokale usługowe. Pewnie sam kościół też jest lokalem usługowym. Może za jakiś czas też będą tu noclegi.